Cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Patryk, a to... To... To jest kolejny vlog! Teraz wszyscy robimy wow! Nim zaczniemy film, to chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za poprzedni odcinek, który miał tyle wyświetleń. Dziękuję wam i również bardzo dziękuję Yocczokowi, który pomógł mi bardzo, bardzo mi pomógł w udostępnianiu, czy też w takim lekkim motywowaniu, tłukąc mi do głowy systematyczność. I mam nadzieję, że ta systematyczność będzie, a dziś opowiem wam historię mojego życia. Także przejdźmy do samego początku. Mam lekcje W F-u, które odbywają się na basenie. A co robi się na basenie? Pływa. No ale ja w pływaniu nie mam aż takiej tak zwanej kondychy, tak? No nie umiem tam przepłynąć pięćdziesięciu basenów, nie? Ale to nic. No i zaczynamy. Wchodzę sobie tam do wody, znaczy w ogóle zaczęło się od tego, że yy, weszliśmy na basen i od razu dostaliśmy pierdziel od ratownika, bo, bo biegaliśmy. Znaczy, uciekaliśmy, bo nas zlali zimną wodą. No i już na samym starcie gość miał nas na uwadze. Patrzył na nas takim wzrokiem, tak. No ale olaliśmy to, no i dawaj do wody. No i płynę. Płynę tam. Zrobiłem ileś tam tych basenów, tak płynę, siu, płynę, siu, płynę. Zrobiłem ich tam, nie wiem, załóżmy, że zrobiłem ich dwanaście. No i wymyśliliśmy taki sposób z kumplem i kumpelą, że jak ten gość, nasz wuefista, płynie, to my wtedy na brzeg i dawaj tym brzegiem, i jak on to pływa, to się odwraca. A my wtedy poch do tej wody, nie? No ale, jak już wspominałem wcześniej, był ratownik. No i nagle tak się zapomniałem, patrzę, a on się będzie odwracał. No to co zrobiłem? No to z tego brzegu tak, dawaj, na łeb. Jak mnie wszedł, to aż mi czepek zdarło, nie? Powinno mi go bardziej nacisnąć, a mi go zdarło. Okularów nie miałem, tam, tam do oczu wody naleciało. Wynurzam się, nie? Patrzę się, a tam idzie. Idzie takim dumnym krokiem, tu kurde, mina taka zła, nie? Taka.
No i patrzy na mnie i mówi mi tak. Po basenie się nie biega. A ja tak se płynę na tych plecach i do niego. No wiem, bo się pływa. No, gość ewidentnie był zły, ale tak dziwnie zły. No i mówi do mnie znowu. Nie biegamy, ani nie skaczemy z brzegu na głowę. Przede wszystkim na głowę. No to wiecie, dopłynąłem sobie do tego ścianki, co tam się jest. Oparłem się, czekam, nie, bo tym biegiem się zmęczyłem. I on wtedy do mojego wuefisty. Oni wychodzą, biegną brzegiem i jak pan kończy, to wskakują. A ja se wtedy tak pomyślałem. Ty dziadu, ty, będziesz mi tu kablował. No i ten mój wuefista na początku myślę, kurczę, pewnie będzie opierdziel. No bo myśmy przyjechali pływać, a nie biegać. A on w śmiech, wyśmiał gościa, coś nam powiedział i musiałem przepłynąć jeszcze. Teoretycznie to, co on uważał, że przebiegłem, czyli trzeba sześć basenów. Przepłynąłem i tyle. Także dziękuję bardzo wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się ten film i że również przyjmiecie go bardzo fajnie, tak jak poprzedni. To był fajny! Także jakbym miał wam dać jakąś radę, to jeździcie w basenie, w zjeżdżalni w dziesięciu i wskakujcie sobie na łeb do wody, tylko tak, żebyście łeba nie rozwalili, bo naprawdę fajnie można się potem pośmiać z takiego gościa, co idzie do was tak. Dzięki za oglądanie jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zapo- nie, nie zapomnijcie, nie, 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 nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i udostępnieniu filmiku. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Hej yo! Halo, halo, hej. Kończąc ten cały odcinek, chciałbym pozdrowić jeszcze bardzo serdecznie moją przyjaciółkę Patrycję Majer, um, czyli to moją kumpelę z tego odcinka. Także serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Papa, dzięki za oglądanie.